Wiesz, że jelita potrzebują tłuszczu, żeby działać? Ale nie tego z fast foodów, tylko tłuszczu przeciwzapalnego jak omega-3. Mówimy o czymś, co rozluźnia napięte jelita, łagodzi stany zapalne w ich ściankach, pomaga w naturalnej perystaltyce, czyli tym rytmicznym tańcu, który przesuwa wszystko w dół. Jeśli czujesz, że brzuch nie współpracuje, że dni mijają bez ulgi, to może wcale nie chodzi o błonnik. Może twoje ciało błaga o tłuszcz, które leczy, a nie tylko syci. Omega-3 nie tylko działa na mózg i skórę, wspiera też mikrobiotę jelitową, wpływa na rytm wypróżnień i dosłownie smaruje twoje trawienie. Ale ważna jest regularność. Badania pokazują, że suplementacja omega-3 może poprawić skład mikrobioty i zmniejszać zaparcia u osób z przewlekłymi problemami jelitowymi, jak IBS, stan zapalny jelit. Ja jeszcze stosuję bardzo dobry probiotyk i wtedy wszystko działa. Napisz w komentarzu jelita plus adres e-mail, a prześlę Ci mój niezbędnik dla zdrowych jelit.